Do moich obowiązków należy kierowanie działem, sprawowanie kontroli nad realizacją wszelkich zadań, jakie na nim spoczywają, czyli świadczenie usług w zakresie rolnictwa ekologicznego u rolników na terenie województwa, koordynowanie działań związanych z rolnictwem ekologicznym w powiatowych zespołach doradztwa rolniczego, jak również ochroną środowiska i z tym związanymi tematami. To reguluje nam już ustawa o ośrodkach doradztwa rolniczego i to są podstawowe formy szkoleniowe, takie jak szkolenia, doradztwo grupowe, organizacja seminariów tematycznych, konferencji tematycznych, na których przekazywane są jest nowe informacje dotyczące rozwoju rolnictwa ekologicznego. Właśnie w tej chwili przystąpiliśmy do realizacji w ramach konsorcjum, gdzie liderem jest Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, wspólnie z, ze wszystkimi ośrodkami doradczymi z, z całego kraju, czyli szesnastoma i jeszcze podmiotami takimi jak instytuty i uczelnie, do realizacji projektu demonstracje, organizacja demonstracji w gospodarstwach ekologicznych. Jest to taki temat pilotażowy obejmujący całą Polskę, gdzie w poszczególnych województwach będą zakładane demonstracje u rolników zajmujących się produkcją ekologiczną, tak w zakresie produkcji roślinnej, zwierzęcej, jak i przetwórstwa. Głównym założeniem i tak zwanym efektem jest uzyskanie prawie dziewięciu tysięcy odbiorców ostatecznych. W naszym przypadku jest to liczba sześćset sześć osób podzielonych na grupy tematyczne w poszczególnych, także w każdym województwie musi być grupa tematyczna z, z, dotycząca produkcji roślinnej, jak i również zwierzęcej. Na naszym terenie mamy założone jedenaście demonstracji, a pozostałe demonstracje będziemy oglądać na terenie innych województw. Ma to w ogóle założeniem tego projektu jest właśnie populary-, popularyzacja rolnictwa ekologicznego dla innych rolników konwencjonalnych zajmujących się produkcją konwencjonalną oraz z kolei tych, którzy już zajmują się produkcją ekologiczną, zapoznanie się z różnymi rozwiązania, rozwiązaniami innowacyjnymi w zakresie rolnictwa ekologicznego. Z racji tego, że jednak przede wszystkim jest czynnik ekonomiczny, a jak już wspomniałem na prelekcji, że rolnictwo ekologiczne z racji wyłączenia stosowania środków ochrony roślin czy nawozów mineralnych wytworzonych syntetycznie wymaga z kolei większych nakładów pracy fizycznej czy też zabiegów agrotechnicznych, mechanicznych przy jednoczesnym spadku produkcji, wysokości uzyskanych plonów. Tutaj rolnicy oczekiwa-, Oczeka- oczekiwaliby godnej zapłaty, niemniej już obserwujemy tutaj, że jednak ludzie nie są, no, zainteresowani są produktami ekologicznymi, tylko po prostu ich nie stać i dlatego też rolnicy odstępują od produkcji ekologicznej, przechodząc na bardziej opłacalną uprawę konwencjonalną. Przede wszystkim z naszej strony to, co już dotychczas prowadzimy, ale musimy się aktywizować, jeśli chodzi o szkolenia i przedstawiania dobrych stron rolnictwa, przekonywania ich do tego, że jednak to się w pewnym sensie opłaca. Może wiemy również, że rząd pracuje nad opracowaniem strategii rozwoju ekologicz- rolnictwa ekologicznego, promocja przede wszystkim rolnictwa ekologicznego, co już w tej chwili też czynimy przy okazji organizacji różnych imprez, takich jak Dni Otwarte Drzwi czy Giełda Jesienna, gdzie tworzymy taki bazarek ekologiczny, wystawcy ekologiczni są zwolnieni z jakichkolwiek opłat, nagłaśniamy to, promujemy ich jak, w jaki tylko sposób możemy. No przede wszystkim, jak już wspomniałem, ekonomia. Bo jednak no musi być rolnik, to nie tylko satysfakcja, bo wiem, że rolnicy zajmujący się produkcją ekologiczną, oni są, są bardzo zadowoleni, są, są, szczycą się tym, że prowadzą, da, dają radę wytworzyć to w naturalny sposób. Niemniej jednak ten, który się zajmuje w tej chwili produkcją konwencjonalną, no to on będzie musiał widzieć te profity ekonomiczne. Jeżeli zostaną spełnione wszelkie założenia, jakie w tej chwili właśnie rząd podejmuje dotyczące opracowania strategii, uwzględnienia we wspólnej polityce rolnej ekologii jako takiego działu, który będzie jednak odpowiednio wsparty finansowo, jak również medialnie i nagłośnione pozytywne działania w zakresie ekologii, to będzie. Rolnicy są zainteresowani, tylko jak mówię, no może cały czas obracam się wokół tej sfery ekonomicznej, ale to jest z tym związane. To rolnikowi musi się opłacać.